Witajcie czołgiści, z tej strony WillFey dwadzieścia jeden. Dzisiaj zagramy sobie bitewkę na żywo z serii Willowe Randomki. I tym razem zagram sobie wspaniałym, radzieckim czołgiem ciężkim dziesiątego tieru, czyli I S siedem. Pojazd jest O P, naprawdę jest O P, mimo że cały czas uważają gracze, że jest słaby, że potrzebuje buffów, tak. Ostatnio jakiś czas temu zwiększyli mu na przykład liczbę H P, co jest według mnie przeginką. Wtedy poszedł nerf w stronę esety, co tam znowu obniżyli tą liczbę punktów. No pojazd jest naprawdę według mnie delikatnie przegięty. Tutaj macie na to dowód. Zobaczcie, mam dwieście trzydzieści pięć bitew, win ratio osiemdziesiąt pięć procent, prawie trzy tysiące trzysta średnich uszkodzeń na bitwę. Na ruskie działo, zobaczcie, stosunek trafień aż dziewięćdziesiąt procent. Średni wynik na bitwę, zniszczone pojazdy wroga jeden siedem, wykryte jeden osiem, czyli po prostu gram na chama tym czołgiem. Ładuję się na pierwszą linię i naparzam przeciwnika, naprawdę. Pojazd jest do tego stworzony, jak widzicie, mam kilka nawet stalówek, weteran. No pojazd jest O P. Nie wiem, czy jest to naprawdę jeden z najlepszych heavy tanków dziesiątego tieru. No ale co? Może przejdę do omówienia. Tutaj chyba wam nie będę omawiał tych wszystkich danych, bo to chyba nie ma po co. Sami możecie sobie zobaczyć z drzewka. Także ja tutaj z wyposażenia mam skrzynkę z narzędziami. No jak mnie przeciwnik, e, bierze na gąskę, to wiecie, jak najszybciej się naprawić, żeby jakieś tam kąty robić tym czołgiem. Po prostu nie lubię, kiedy jestem mm, zdetrakowany. Y, ulepszony system naprowadzania, plus dziesięć do celności, do szybkości celowania. To wiecie, ruskie działo trochę dłużej skupia, także naprowadzanie się przydaje. No i mechanizm dosujący do dział dużego kalibru, plus dziesięć, minus dziesięć procent do czasu przeładowania. Jak wiecie, najlepiej, jeżeli działo jak najszybciej się naładuje. Z amunicji mam osiemnaście A P ków, dziesięć A P C R-ów, dwa heki. Powiem wam szczerze, że tutaj amunicja, a raczej działo jest delikatnie kapryśne. Czasami te A P ki muszą wejść, ale nie wchodzą, tak? Przykład, ostatnio strzelałem na mapce kanał, właśnie grałem I S siedem i kawałek ode mnie jechał I S osiem bokiem. Pierwszy strzał w bok z A P K, pocisk wszedł za zero. Drugi strzał, pocisk wszedł za zero. Potem trzeci strzał zawodowałem A P C R-a. Tu już weszło, potem przerzuciłem się znowu na A P ki i no nie wiem, te A P ki jakoś, powiem wam szczerze, dziwnie znikają, wchodzą za zero. Są naprawdę bardzo dziwne i dlatego czasami, nawet wie-, jak wiem, że przebiję z A P K, to i tak strzelam z A P C R-a, żeby mieć tą pewność. Także to może jest wada tego I S A, że A P K-ami naprawdę te pestki dziwnie wchodzą. No ale A P C R-ki to wiadomo, Mają większe tam jakieś szanse na przebicie. Tutaj zapasy oczywiście wożę, zestaw na bogato. Jak się bawić, to się bawić. Widzicie, mam wzbogacone paliwo, zestaw ochronny oraz dodatkowe racje bojowe. A z materiałów eksploatacyjnych to klasycznie, czyli zestaw naprawczy, adrenalinka oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy. Kamuflaż według własnego uznania. A teraz przejdźmy do bitwy. Kastylia. Po trzy dziesiątki. O, nawet mamy przewagę jednej dziewiątki. Czyli matchmaking trochę oszukał. A jak zauważyliście, wyłączyłem mgłę całkowicie. Powiem wam szczerze, że lepiej mi się tak gra. Lepiej widać przeciwników. Mi tam na grafice w ogóle szczególnie nie zależy. Najważniejsza jest grywalność. Dobra. Team jedzie w moją stronę, także luzik. Godzilla pcha się na góreczkę, dobra, okej. Co oni mają? I S A siedem z heavy tanków dobrego. E siedem pięć. W ogóle będę musiał zrobić film na temat chyba aktualizacji dwa dziewięć. Jest mnóstwo zmian. Niestety. Zagapiłem się w ogóle delikatnie, nie spodziewałem się ich tutaj aż tylu. O, ho, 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 ho. A Morak za full H P. Dobra. Czyli wiadomo, E pięćdziesiąt M K jest gdzieś tam na klasztorze. I coś chyba jeszcze. Ale spokojnie, od dołu ich tutaj wezmę. E pięćdziesiąt nie powinna mieć przestrzału. Jadzia zmieniła pozycję, także olali całkowicie tutaj flankę. To jest pewnie tylko jak Panther. To tego kolesia to ja sobie tutaj zmucę po prostu. pięćset jedenaście. No, zaleta tego działa to naprawdę wysokie średnie obrażenia. Po pięć stówek naprawdę często wchodzi. Czy tu będzie Jaćka? E siedem pięć zawrócił. Będziemy Golda. Jedzie jak pancer. Wezmę adrenalinę może. O, ale mi wytegował. Nawet nie przycelował.
No odbiłem się niestety. O, Jaćka nie trafiła. Ale mega dziwnie naprawdę. No cofnij koleś. Ale lipa. Wpuść mnie Jaćka, wpuść. Dobra, odwdzięczyło się. Czyli na hita wziąłem mu osiemset H P. A ja golden cały czas biłem. Teraz się zorientowałem. Bitwa lipa, naprawdę. On ucieka przez most. No, ucieka. Teraz czy skręci w lewo, czy skręci w prawo? Podejrzewam, że w prawo. Zatrzymał się tam. No zobaczymy. No bitwa naprawdę słabiutka. sześć dwa. No szkoda, że ten kolega nie ucieka. Zobaczcie, to jest czołg ciężki, a zobaczcie jak pruje. Jak czołg średni. O nie. O nie, kolega mnie porobi. Dostaliśmy zbiornik. Nie przebił. No to jest I S siedem. Magiczny czołg. Powinien mnie przebić, bo cała płyta świeciła mu się na szalo, na sto procent.
No, jakaś misja się wykonała. No i co? Stalowa ściana, oczywiście uszkodzenia trzy tysiące osiemset, zwiadowca trzeciej klasy. No bitwa mega słaba w moim wykonaniu, naprawdę. Zobaczcie, piętnaście strzałów, trzynaście trafień, dziewięć przebić. W tego F siedem pięć niepotrzebnie z golda byłem, całkowicie się zagapiłem. Nawet zarobiłem, <laughs> mimo że kurczę, taki zestaw na bogato. No i co? Być może ta bitwa nie była zbyt rewelacyjna. Działo było trochę kapryśne. Ja w ogóle grałem tak, jak, jakbym był delikatnie... E... O kurczę, brakuje mi słowa, nieważne. No, sa-, sami widzieliście, pojazd jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj damage się bardzo łatwo robi. Czołg naprawdę odbija masę pestek, szczególnie jego boczki. Nieraz miałem tak, że właśnie grałem na przykład E pięćdziesiąt M na I S A siedem, widziałem go tak centralnie bokiem i po prostu mi nie wchodziło w niego, tak. Albo czasami widzicie sytuację, że koleś w I S siedem, nie wiem, na przykład ma dwadzieścia H P i z-, i wokół niego, kurczę, stoi czterech przeciwników i strzelają do niego, próbują go zniszczyć i nie mogą go przebić w ogóle, nie? trzydzieści sekund taki I S żyje sobie, zanim go zniszczą, dobiją, tak. Ktoś mądry wpadnie, żeby z H E K go dobić, a tak to odbija strasznie. Ma bardzo twardą wieżę. Tutaj obok jarzma może wchodzić, ale to trzeba z golda zazwyczaj bić. To może coś wejdzie, ale to nie jest pewne, tak. No i weak spot to jest niby ta dolna płyta, ale nie wiem, może jakieś tu są magnesy zastosowane, że te pestki zamiast w dolną płytę to lecą po gąskach. Nie wiem, naprawdę mega często jest w takiej sytuacji. No na przykład ten E pięćdziesiąt M, on ma działo snajperkę, rozrzut ma minimalny czas skupiania, szybciutki. On wyjechał, spokojnie, widzieliście, chwilę przycelował, w dolną płytę chciał strzelić, a kurczę, zszedł pocisk gdzieś w prawo czy tam w lewo, nie? I za zero mu weszło. No, magia I S A siedem. Pojazd jest naprawdę według mnie przesadzony. Jak widzieliście, bitwa była naprawdę mega słaba, a zrobiłem trzy tysiące osiemset uszkodzeń, tak? Czołg naprawdę musi być znerfiony, mimo że mi się na nim dobrze gra, to i tak, e, naprawdę powinien dostać nerfa. Nie, nie jest to fajne, że rosyjskie czołgi są faworyzowane, taki na przykład E sto w starciu z I S M siedem. No ma znikome szanse, nie oszukujmy się. Jak I S M siedem widzę S E T, ładuje golda i w tą górną płytę wszystko w wieżę chodzi, wchodzi tak.
No i dobra, dość chyba tego ględzenia. To by było na tyle. Także z zalet mogę Wam powiedzieć pancerz, mobilność, działo. No, wszystko jest <laughs> zaletą, tak? A wady, no to tak jak mówiłem, czasami działo jest kapryśne i pewne pestki nam nie będą wchodzić. No i co, ja się z Wami żegnam, dzięki za uwagę, do usłyszenia.